Nie wyśpiewuj i no maluj.
Ja se tak zawsze śpiewam przy robocie.
Ciekawe, czy lamperia w kantorku już wyschła.
Suchutko.
No.
Jeszcze wam ślacek piznył.
Co?
No ślacek wam pociągłem nad lamperią.
Jaki ślacek?
Czerwony, elegancko jest.
Równość go przynajmniej pociągnął?
A jak? Tylko na tej długiej ścianie to mi się trochę linijka omskła. Ale zastawi się szafą i nie będzie widać. A teraz to lecę po zieloną farbę, bo górą, y, górę to wam jeszcze przelecę rolką. W palemki. Tak będzie.
No, yy, no, w pa... No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie.
No jak Zośki izbę malował, to się i tak te moje palemki spodobały, co dodatkowo dała mi jeszcze dychę.
Żadnych palimek i kończ mi tę robotę, żeby roz na zawsze skończyć z bałaganem. Słyszałeś?
Widziałeś? Miało być elegancko, a będzie byle jak. Słyszałeś?
Bez palimek będzie lepiej, nie?
A już się bałam, że się pan na nie zgodzi.
E, e, mo można się dosiąść?
<laughs> Ależ proszę, oczywiście.
Pani to pewnie jako artystka, nie? Sama maluje?
E, nie, sama nie maluję, ale...
No pewnie, gdzie? No tak, no to nie robota dla takiej kobitki jak pani. No co to się człowiek upaprze przy tych farbach, pędzlach, drabiny naprzestawił. A.
Ale dobre malarstwo bardzo cenię. Wie pan, że u mnie w domu na ścianie wisi oryginalny Cézanne. Bardzo mi się kiedyś podobał i dziadek kupił mi go na aukcji. <laughs>
No jakby se pani naprawdę ładny chciała kupić obrazek, to ino na targu we Złoczewie. Tam przyjeżdża jeden taki z brodą, zielonym maluchem, no. Sam maluje, sam, sam. Tani nie jest, nie jest tani, bo za jelenia to trzeba dać z półtorej stówki. Albo lepiej nawet. No ale za to obraz jest porządny, porządnie wymalowany, olejną farbą, no. Nawet jak muchy obesrają, można zmyć nawet.